Witajcie, moi drodzy. Dziś w ramach serii o funkcjach Excela porozmawiamy sobie o funkcji lub i funkcji oraz. Zapraszam. Moi drodzy, funkcje lub i oraz są to funkcje logiczne, które są w stanie sprawdzić kilka warunków jednocześnie. Idealnie przydają się do współpracy z funkcją jeżeli, w wypadku kiedy sprawdzamy więcej niż jeden warunek. No dobrze, ale pogadajmy sobie, jak takie funkcje działają. Może zanim przejdziemy do samych funkcji, to co one sprawdzają? Bo najprostszym takim przykładem sprawdzenia takiego testu logicznego to jest na przykład zwykłe porównanie, czy dwie wartości są identyczne. Chociażby w taki sposób. Oczywiście zaczynam znów od znaku równa się. Sprawdzam, czy jedynka jest równa dwójce. No i wynikiem jest fałsz, bo jedynka nie jest równa dwójce. I sprawdzam, czy jedynka jest równa jedynce. Oczywiście jest to prawda, bo jedynka w tym wypadku jest równa jedynce. Tak? I to są takie najprostsze testy logiczne. Lecz kiedy mamy do sprawdzenia kilka warunków, wtedy spokojnie możemy wykorzystać te dwie funkcje, w zależności oczywiście od tego, co chcemy otrzymać. I teraz tak, funkcja lub daje wynik prawdziwy, jeśli spełniony jest co najmniej jeden z warunków, tak? Czyli pozostałe mogą być fałszem, mogą być nieprawdziwe, ale wystarczy, że jeden z nich będzie prawdziwy, wówczas funkcja lub zwraca wynik prawda. Tak? I funkcja lub zwraca wynik fałsz tylko i wyłącznie wtedy, kiedy wszystkie warunki są fałszywe. Natomiast funkcja oraz daje wynik prawda, kiedy wszystkie właśnie warunki są prawdziwe. Tak, wystarczy, że jeden z nich będzie fałszywy i funkcja oraz zwróci wynik fałsz. I teraz sprawdźmy sobie tutaj jeszcze taki prosty, prosty przykład. Mamy wszystkie warunki są spełnione. Drugi przykład to przynajmniej jeden warunek nie jest spełniony. I trzeci przykład, wszystkie warunki są spełnione. Zobaczmy, jak zadziała każda z tych funkcji. Standardowo zaczynam wpisywanie funkcji od znaku równa się, funkcja lub. Tak, zaznaczam trzy kolumny z moimi wynikami. Załóżmy jakiś to test, to jest zwyczajnie wpisana prawda i fałsz, tak, załóżmy, że to są jakieś testy logiczne. Tak, i ja zamykam sobie teraz nawias i tak jak mówiłem, przy trzech prawdach, czy bardziej przy wszystkich warunkach prawdziwych, funkcja lub zwraca prawdę, natomiast funkcja oraz powinna też zwrócić prawdę i tak się właśnie dzieje. Kolejny przykład, kiedy przynajmniej jeden warunek nie jest spełniony. Funkcja lub w takim wypadku powinna zwrócić prawdę, a funkcja oraz powinna zwrócić wynik fałsz. Za dużo nawiasów. Wynik fałsz i tak się też dzieje. Natomiast w przypadku, kiedy wszystkie warunki nie są spełnione, obie te funkcje powinny zwrócić wynik fałsz i ja to przeciągnę już, nie będę wpisywał. Proszę bardzo, tak jak opowiadałem, wszystkie wyniki to fałsz. Ale przejdźmy do bardziej skomplikowanych przykładów. Ja tu mam już, tak jak wcześniej na innych filmikach, w magiczny sposób przygotowane tabele do tego, żeby Wam pokazać, jak to działa, nawet jeszcze bardziej, o tak. Wyobraźcie sobie, że jesteśmy w salonie samochodowym, gdzie sprzedawana jest tylko jedna marka samochodu i ten samochód można kupić w różnych kolorach, ma on różne ceny, różne wyposażenie, jeśli chodzi o autoalarm oraz różną liczbę drzwi. I mamy trzy osoby, które chcą takowy samochód kupić, każda z nich ma inne oczekiwania. I tak, pierwsza osoba chciałaby kupić samochód, który ma kolor czarny, cenę nie wyższą niż 200 tysięcy, bez autoalarmu i który ma 5 drzwi. I teraz wykorzystajmy do sprawdzenia, który z samochodów pasuje tej osobie, wykorzystując jedną z funkcji. I teraz tak, którą funkcję wybrać? No w tym wypadku mają być spełnione wszystkie warunki. Tak więc idealną funkcją do tego będzie funkcja oraz. I zaczynamy wpisywać warunki. Pierwszym kolor. Tak, wybieram kolor. Kolor musi być czarny. Pamiętajcie, że słowa w Excelu w funkcjach wpisujemy z cudzysłowiem, w cudzysłowiu. Więc wybraliśmy już kolor czarny. Następnym warunkiem jest cena nie wyższa niż 200 tysięcy. Także wybieramy znów komórkę z ceną. Nie wyższa, czyli niższa bądź równa 200 tysięcy. Kolejnym warunkiem jest posiadanie, a właściwie nieposiadanie autoalarmu, czyli autoalarm się nie. I ostatnim warunkiem jest posiadanie pięciorga drzwi. Drzwi równa się 5. I w tej chwili możemy zamknąć funkcję i wcisnąć Enter, aby ją odpalić. Jeszcze sprawdzę, czy wszystko się zgadza. Przynajmniej słowa czarny, czarny, 200 tysięcy, nie 5. I zobaczmy, czy którykolwiek z samochodów pasuje do naszego klienta. I jest to samochód tutaj ten.
Tak, czyli czarny, 166 tysięcy, bez autoalarmu i z pięciorgiem drzwi. Dobrze, kolejna osoba chciałaby mieć samochód o kolorze zielonym. Wówczas cena dla niej nie gra roli, ale jeżeli nie będzie zielonego, wówczas cena nie może być wyższa niż 250 tysięcy. Ok, czyli musimy sprawdzić, czy jest kolor zielony, albo cena nie wyższa niż 250 tysięcy i w tym wypadku użyjemy funkcji lub. Tak, czyli kolor zielony. Znów wybieramy kolor zielony i jeżeli zielonego nie ma, to wówczas cena powinna być nie wyższa niż 250 tysięcy. Cena niższa bądź równa 250 tysięcy i na tym kończy się nasza funkcja. I sprawdźmy, które z samochodów nadają się dla tego klienta. W tym wypadku spełnione są nawet dwa warunki, bo zielony i poniżej 250 tysięcy. Kolejny samochód, który się nadaje, ten jest biały, ale jest tańszy niż 250 tysięcy, więc się idealnie nadaje. Ten jest również się nadaje, bo jest zielony, mimo że cena jest wyższa, ale tak jak klient powiedział, że jeżeli jest zielony, cena nie gra roli. Tak i tak dalej możemy posprawdzać, które z samochodów odpowiadają klientowi drugiemu. I teraz klient numer 3. Klient numer 3 chciałby samochód w kolorze czarnym lub czerwonym. Cena nie gra roli, ale musi być autoalarm i pięcioro drzwi. Więc tak, tutaj rzecz jest bardziej skomplikowana, ponieważ będziemy musieli użyć zagnieżdżenia funkcji. Muszą być spełnione warunki 3, z czego jeden jest warunkiem podwójnym. Tak jakby, tak? Czyli z racji tego, że muszą być spełnione trzy warunki, zaczynamy od oraz i teraz kolor. Kolor czarny lub czerwony. To już samo to stwierdzenie lub powoduje, że wiemy, powinniśmy wiedzieć, której funkcji użyć, tak? Więc ja używam funkcji lub, wybieram kolor czarny i jeszcze raz wybieram kolor lub kolor czerwony. Ok, i tu mamy zakończenie funkcji lub, kolejny średnik i lecimy dalej z naszymi warunkami. Cena nie gra roli, natomiast musi być autoalarm. Także autoalarm na tak I pięcioro drzwi, czyli drzwi na jako piątkę. I sprawdzamy, które z samochodów się nadają. Akurat jest tylko jeden taki, czerwony, co na jego roli. Ma autoalarm, ma pięcioro drzwi, czyli tutaj jakby klient nie będzie miał problemu z wyborem, jest tylko jedna opcja na taki samochód. I to tyle, jeśli chodzi o podstawowe rzeczy z funkcjami LUB i funkcją oraz. Jeżeli materiał Wam się podobał, dajcie łapkę w górę. Jeżeli Wam się nie podobał, dajcie łapkę w dół. Jeżeli macie jakieś uwagi lub komentarze, zapraszam do sekcji komentarzy. A tymczasem ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.